Dzisiaj w Nędzy takie wielkie wydarzenie charytatywne. Gminny Klub Sportowy z Nędzy stanął na czele wydarzenia charytatywnego. Gracie dla swojego zawodnika Patryka Lesia.
Gramy, gramy dla Patryka. Patryk jako nasz zawodnik, no co od najmłodszych lat praktycznie, gdzieś Patryka znam od, od ósmego czy siódmego roku życia. Zostawił trochę zdrowia na boisku, Patryk zawsze zostawiał sto procent na boisku, teraz my chcemy jakby jemu nasze sto procent oddać siebie, żeby, żeby zagrać dla Patryka, no bo niestety taka potrzeba się zrodziła.
No to takie piękne, że no, wychodzicie naprzeciwko temu, widzicie tą potrzebę.
No piękne, może nie najlepsze słowo w tym, w kontekście, w jakim się spotykamy. No, fajnie, że, że jako społeczność lokalna stajemy kolejny raz na wysokości zadania. Szkoda, że w takich okolicznościach musimy się gdzieś spotykać, ale tak mówię, jest to fajne, że, że cała społeczność gdzieś tutaj odpowiedziała na nasze, na nasze zaproszenie. Bilety praktycznie w komplecie się rozeszły. Mamy naprawdę duży odzew i rodziców, mieszkańców Nędzy, którzy przygotowali ciasta, poczęstunek, bufet jest dobrze zaopatrzony, wszystko gdzieś rodzice i mieszkańcy zrobili sami od siebie gdzieś tam w gratisie. Odpowiedziały także firmy, na których tam poprosiliśmy różnych sponsorów, no i przede wszystkim wykonawcy. Zgodzili się zagrać za darmo, co też jest dla nas ważne. Dzisiaj, dzisiejsza impreza jest, tak jak mówię, no udało się gdzieś zorganizować bardzo małym kosztem finansowym, a efekt może być naprawdę duży.
I o tej piękności, tę, tą piękność właśnie miałem na myśli, panie Gerardzie. Ile udało się zebrać już? Wie, wiecie, jaka to jest kwota?
Ogólnie, bo to jest tak, jest tych akcji jest gdzieś więcej. Udało, bardzo, bardzo fajnie udało się rozkręcić aukcje internetowe, które gdzieś e, dzięki też jakby można powiedzieć e, wielkim sercom ludzi, ale też ważne rodzicom Leona, bo, bo ta grupa, która została stworzona przy, przy okazji dwa lata temu walczyliśmy dla naszego mieszkańca, dla, dla małego Leonka, była grupa na Facebooku, która ma przeszło cztery i pół tysiąca jakby uczestników. I tamte licytacje naprawdę też ruszyły. Rodzice tutaj naszego zawodników w naszym klubie, mieszkańcy różne rzeczy wystawiają i praktycznie ta zbiórka gdzieś tam tygodniowo wpada, przeszło dziesięć tysięcy, już tam od momentu zbiórki trzy tygodnie, cztery tygodnie przeszło czterdzieści tysięcy udało się zebrać. Była akcja też tutaj razem z Caritasem, proboszcz, para, parafia, proboszcz, Caritas zebrali przeszło dwanaście tysięcy złotych. Dzisiaj koncert, za tydzień mamy turniej charytatywny też z roczników takich małych dzieciaków osiemnaście dziewiętnaście i tam też już mamy komplet drużyn, po prostu w ciągu dwóch dni się rozeszło. Startowe też jest w wysokości trzystu złotych i tam jakby wpłata na się pomaga, jest jakby udział, potwierdzenie udziału w turnieju. No naprawdę gdzieś to, gdzieś to jest fajne. Ruszyła akcja z żonglerką dla Patryka.
Jakby dzisiaj prześledzić właśnie Facebooka, no to myślę, gdzieś tam kilkaset osób już żonglowało i tam za każdą żonglerkę wpada tak przysłowiowa dyszka, czasami gdzieś więcej. Naprawdę ruch jest duży, ale tak mówię, cieszy to, że, że odzew jest taki, taki fajny.
Sam koncert na Śląską Nutę, no Nędza słynie z tego, że te koncerty na Śląską Nutę tu się sprawdzają, nie?
Tak, no gdzieś się sprawdzają, nie wiem, może też to jest jakby osoba Piotra Szolca, e, który jest mieszkańcem Nędzy. E, są to klimaty, które, no, w które gdzieś tam z reguły staramy się gdzieś uderzyć. E, ta muzyka ma też swoich odbiorców i jest jakby, jest jakby potencjalny klient, który kupuje ten bilet. Aczkolwiek myślę, że dzisiaj obojętnie kto by nie wystąpił, to te bilety i tak by się sprzedały, ale mamy też już sygnały chętnych po prostu innych wykonawców. E, jest lokalnie Robert Kurzeja, który od dawno nagrał dwie nowe piosenki, sam zaproponował, że może też gdzieś wystąpić. Są młodzi wykonawcy, także nie mówimy jeszcze ostatniego słowa. Myślę, że, że coś jeszcze dla innego słuchacza też się uda zorganizować.
Czy nie wykluczacie jeszcze jednego koncertu na rzecz Patryka, rozumiem, tak?
Znaczy, no, tak jak mówię, no, choroba jakby Patryka, tam jest trudno też jakby określić. Nie mamy ani górnej granicy, ani czasu. Nie wiemy, jak to, jak to będzie postępowało, nie wiemy, jak długo będzie trwało jego leczenie. Także te potrzeby, potrzeby będą, podejrzewam, w dłuższym jakby okresie czasowym. Wiadomo, tak jak jest wszystkim, jak jest ten początek, zawsze jest ten hura optymizm i jest tych akcji dużo, dlatego zostawiamy sobie coś jeszcze na, na przyszłość, bo może być taka potrzeba, nie wykluczamy. Przed nami lato, fajny okres, czas na plenery, także może uda się coś jeszcze zorganizować.
Okej, dziękuję.